Siemanko, ja później będę wypuszczać, ale chciałem wam pokazać zwierzątka, jakie udało mi się znaleźć. Później będę wypuszczał. Tutaj dziurki porobię. No, wypuszczę je później jak coś i... Ale chciałem wam pokazać, co udało mi się wydropić. Lubię się tak trochę popatrzeć. Właśnie nie wiem, co to jest, ćma czy co. Ale coś takiego. Złapałem konika polnego. I jeszcze takiego mniejszego, ale gdzież on się ukrył? Jest problem, bo chyba mi uciekł. No bo on był mały, a te dziurki są ogromne. I mógł po prostu odlecieć. A raczej wyskoczyć. Bo on ciągle na tej zakrętce siedział. Więc no. Ale to nic. Mamy konika polnego i jakąś tam ćmę dziwną. Więc tak to się prezentuje, jak ktoś takich zwierzątek nie widział. To no, jak ktoś nie widział takich zwierzątek, to może zobaczyć. Tak się prezentują. Ale chyba każdy widział konika polnego, więc ja kończę. Nara.